Chciałem zaprezentować Państwu samochód, który właśnie nabyłem bezpośrednio od właściciela. Jest to Audi A cztery w sedanie po liftingu z dwa tysiące dwunastego roku z silnikiem jeden osiem T F S I. Mm. Samochód został, e, sprowadzony do Polski, e, w grudniu dwa tysiące piętnastego roku. Od tego momentu jest po prostu w jednych rękach. E, samochód kupiłem z polecenia, naprawdę bardzo dobry stan. Samochód bardzo ładny. Jak jeszcze wspomniałem, silnik jeden osiem T F S I, sto siedemdziesiąt koni. No a tutaj potwierdzenie bezpośrednio. Jestem pod Jędrzejowem. Także widzicie, jak samochód wygląda. Ponownie z środka Audi za kierownicę. A przejechałem już jakieś siedem osiem kilometrów. No, samochód naprawdę fajnie zachowuje się, e, na drodze, przyspiesza żwawo. E, naprawdę fajnie też wyposażony samochód, zadbany, e, nie wymaga, jak to się mówi, żadnego wkładu finansowego. Widziałem go pod spodem, nie ma żadnych wycieków, luzów w zawieszeniu. E, no jak mówię, no prowadzi się naprawdę fajnie, ten jeden osiem T F S I sto siedemdziesiąt koni naprawdę robi robotę. Także w niedługim czasie, no nie wiem, myślę tam w ciągu tygodnia też pojawi się w ofercie, będzie wystawiony. Także pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia.